Witam wszystkich serdecznie w nowym roku. Wiem, że w poprzednim miesiącu nie było filmików, ale miałam jeszcze do załatwienia parę spraw w starym roku. Poza tym też nie miałam weny, a jak wiecie, nagrywanie na siłę jest bez sensu, tym bardziej, że ja to lubię, robię dla przyjemności. Lubię nagrywać, więc no jak mam to robić na siłę, żeby cokolwiek wrzucić, to uważam, że jest to bez sensu, dlatego nie robiłam tego. Jak będzie sytuacja wyglądała z filmikami w tym roku? Będę chciała, aby były tak, jak były w każdy piątek. Co do filmów na początku roku powiem tak, że no ciężko będzie, żeby się zgrały co tydzień, tym bardziej, że ja większość filmów nagrywam na bieżąco, bo też nie mam czasu po prostu, kiedy nagrywać seriami. Dlatego robię to w wolnej chwili, a teraz jeszcze <laughs> mi doszły inne rzeczy. Do tego, no wiadomo, praca. Tak więc, jak to będzie wyglądało? No, będę starała się, aby był ten filmik w każdy piątek, aczkolwiek czasem może się zdarzyć, szczególnie teraz, w pierwszych miesiącach tego roku, że filmik się na przykład nie pojawi w dany piątek, wtedy będzie na pewno już w następny. No sami rozumiecie, nie wszyscy mają tak fajnie, że mogą sobie nagrywać seriami codziennie kilka odcinków, a później wrzucać parę razy w tygodniu. No ja nie mam takiej możliwości, dlatego tyle, ile mogę, to nagrywam. Bardzo się cieszę i dziękuję tym, którzy mnie subskrybują oraz oglądają. No i właściwie to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten rok będzie lepszy niż poprzedni. No i życzę Wam wszystkiego dobrego w tym roku. Do zobaczenia. Myślę, że w przyszły piątek. Cześć!